Prędzej zesrał. <laughs>
No, trzeba się nawdrapywać tutaj.
Fajnie, że te chrupki mam.
No.
To sobie dojem, kurde. Gra sobie na górze w trąbole tą serek.
No w sumie to ten serek to możesz chrupkami zjeść. Maczać sobie.
No nie, tam nie będę mieszał.
No.
<laughs> No i proszę. To znaczy, jak będę z powrotem, to te widoki jeszcze też nagram. To jest Barania Góra to?
Nie wiem.
Pierun wie.
Usia drży ze strachu.
No.
A miałaś na te Skrzyczne jechać. I ten
No to zobaczymy w domu, nie? W komputerze. O.
pałąk to się do góry, tak?
Mhm.
Odciąga.
Tak, tutaj, tak.
Ale będą mieli, ludzie będą oglądać.
A długo się jedzie, nie? Duża góra.
Nie, dobrze, dobrze.
No.
Jak najdłużej.
Fajnie.
<laughs>
No fajnie, fajnie.
A tu po co pokazują?
A jakaś reklama.
Kubala.
Dwór Skibówki. No, reklamy.
Ale patrz, tutaj na tej Czantorii to nie ma świerków. Tylko są same te liściaste, nie?
No właśnie. Aż dziwne, nie? No nie ma. Na Skrzyczne jak się wjeżdża, to same wćwierki.
Dobry pomysł z tym. To jest też dobry zarobek. Nie? Taka kolejka.
No.
Ciekawe, czy tam jeszcze będzie daleko na szczycie, nie?
Nie, chyba nie. Nie. Ile paproci na dole, zobacz.
No. Myślałem, że to ten, a to zobacz, to przeważnie są, ta gładka kora to jest co?
Ja się nie znam na drzewach.
Nie znam się na drzewach.
I z powrotem też będzie fajna.
Z powrotem będzie nawet lepiej widać, nie?
No, bo tam z tyłu to...
O, tam już jest, widzisz, punkt widokowy, no.
A, taka drewniana wieża była, to jest to?
No. Mhm. Co?
To chyba, nie?
Tak. To jest punkt widokowy, na pewno. Najwyższy szczyt zaznaczony.
Odbiór zdjęć na górze.
Mhm.
Uśmiechnij się. No ale co to za darmo te zdjęcia?
Nie, za 5 złotych.
Aha, ale trzeba zapłacić.
No.
Eju!
Zdjęcie za 3, 2, 1.
I będą nasze też.
Mhm. Do odbioru. No. Automat robi.
Ale tu fajnie. A, tu jest ta kolejka taka, że można zjechać, ale nie wiem, czy na sam dół?
Mhm.
Patrz jak
No. Mhm.
Kurde. Ale ostro. No tu jest trochę tych, no, świerków.
No i tu się kawki napijemy.
Nie?
Tak, bo to zaczyna się wyżej po prostu. Już są świerki.
A to jest antena, to nie jest widokowa jeszcze.
No ale widokowa jest tam zaraz. Jesteśmy na szczycie.
A widokowa jest tam dalej, nie?
No, no, no.
No.
Chodź, już sobie to podniesiemy.
To tak?
No, weź nogi. Nogi!
Aha.
Na prosto idziemy. I dalej do przodu idziemy.
Nie będziemy mieć zdjęcia, odbiór zdjęć zamknięty.
Tak?
Niestety.
Może ja. Zapraszam.
No zepsute.
O, dzięki ci pani. To co, gdzie idziemy?
Najpierw kawa.
Tam, nie? Aha, kawę.
Kawa.
To dla mnie też.
Ty tu chyba nie ma wujek kawy. Tam.
Z mleczkiem. Tu.
Albo tu. Nie wiem, gdzie ta kawa.
Zobacz. Espresso. Dobry.
Jakie espresso? Takie małe chcesz? Tu masz espresso, chcesz, tak?
No, no.
Ale espresso jest czarne, a ty chcesz z mlekiem.
No, które z mleczkiem chcę. Cappuccino?
No, ten. Ja biorę kawę. Ja biorę kawę rozpuszczalną z mlekiem. A tobie parzoną z mlekiem?
Nie, ja chcę normalną kawę.
Parzoną. Z mlekiem.
Parzoną z mlekiem i dużo cukru.
Dobrze. Dobra. Cukier tu widzę jest. Dzień dobry. Poprosimy dwie kawki. Tylko tak, jedną parzoną z mlekiem, a drugą rozpuszczalną z mlekiem.
O! Patrz, jakie tu widoki. Ja cię. Tu się dopiero góry zaczynają. Ja!
Masz to. <laughs> Dużo cukru.
O!